Sieci, które budowane są na co dzień, składają się z ogromnej ilości elementów. Ten film otwiera serię, która wprowadzi Was do świata sieci światłowodowych. Pierwszy temat, który poruszymy, to sposób montażu kabla. Pokażemy Wam między innymi kilka rodzajów kabla, wsporników słupowych, uchwytów kablowych, potocznie nazywanych malikami bądź fiszami, stelażów zapasów kabla i mocowania muf.
Rozpoczynamy budowę. Na samym początku pamiętajmy, aby zachować bezpieczeństwo. Podczas pracy na wysokościach korzystajmy ze środków ochrony osobistej, między innymi uprzęży, kasku i rękawic ochronnych. Zaczniemy od zakucia pierwszego haka na słupie. Potrzebujemy do tego taśmę stalową, spinkę i nasz sam hak. Pierwsze, co musimy zrobić, to zakuć naszą spinkę na naszej taśmie. Posłużymy się do tego kombinerkami. Odmierzamy sobie trzy cztery centymetry taśmy, przykładamy kombinerki i wyginamy taśmę w kształt litery V. Mniej więcej coś takiego. Następnie staramy się dogiąć znaczniej, znacznie mocniej naszą taśmę. Mniej więcej coś takiego. Teraz bierzemy spinkę, zakładamy ją od drugiej strony i przeciągamy. Okay. Teraz musimy dopilnować tego, aby nasza spinka tutaj na samym początku weszła na górę spinki, a następnie weszła pod spód spinki. Mniej więcej coś takiego. Musimy, my musimy jednak doprowadzić do tego, że sama spinka dotrze tutaj aż do końca. Wystarczy, że dogniemy bardziej taśmę. Jeżeli nie umiemy tego zrobić kombinerkami, możemy się posłużyć młotkiem, ale nie takim młotkiem, bo ten do tego nie służy, lecz takim, ślusarskim. Możemy jeszcze skorzystać również z deski, aby nie uszkodzić podłogi, kostki brukowej u naszego klienta, tudzież innej powierzchni. Chodziło nam o coś takiego. Jak widzicie, tutaj nasze uszka od spinki dochodzą do samego końca. Tutaj nasza taśma wchodzi pod spód i to jest efekt, który chcieliśmy osiągnąć. Teraz możemy przejść do założenia haka.
Wkładamy tutaj troszkę naszą taśmę, odginamy ją, żeby nam nie wyjechało. Bierzemy bandownicę, bierzemy młotek, nasz przygotowany zestaw i idziemy do słupa go zakuć. Jesteśmy przy naszym słupie, bierzemy nasz zestaw, czyli taśma plus hak i spi- ze spinką. Rozkuwamy to i przekładamy dookoła naszego słupa. Pamiętajmy, że w momencie, kiedy ucinamy sobie odpowiednią długość naszej taśmy, zmierzyć sobie słup, na którym będziemy to robić. Nasz słup ma metr obwodu, a taśmę, którą używamy, ucięliśmy na około metr dwadzieścia. Po to, aby mieć możliwość manipulacji tą taśmą. Zawsze wyjdą nam ścinki, tego nie unikniemy. Staramy się skrócić maksymalnie taśmę, którą obejmuje nasz słup. Tyle, ile jesteśmy w stanie ręką zrobić. Ustawiamy hak w odpowiednim miejscu, w którym chcemy. Odginamy lekko taśmę i sięgamy po naszą bandownicę. Teraz bierzemy naszą bandownicę. My używamy takiej z zapadkami. Tutaj wprowadzamy naszą taśmę tuż przy spince. Tutaj ten mały elemencik w środku tego kółka to jest element, który odcina nam naszą taśmę, tak zwany nożyk. A tutaj jest sam element, który będzie skręcał się i tym samym ściągał, ściągał, zmniejszał obwód taśmy obejmującej nasz słup. Więc przechodzimy do założenia. Czasami trzeba troszkę zgiąć naszą taśmę, żeby weszło. I tak, przechodzimy do zakuwania. Mamy zakute. Nasz hak się nie chce ruszyć z miejsca, więc to jest bardzo dobrze. Odginamy go o kąt około dziewięćdziesiąt stopni względem spinki, można nawet trochę więcej. I w tym momencie musimy odciąć resztkę materiału niepotrzebnego naszej taśmy. Robimy to jednym pewnym ruchem, pociągając za tą dźwignię. Wszystko się ładnie udało. To, co nam zostało w zakuwarce, nie zawsze chce łatwo wyjść, trzeba temu pomóc. Wyciągamy to do góry i to jest nasz odpad. Jak dojdziemy do wprawy, to te odpady będą znacznie mniejsze i będą się kończyć gdzieś tutaj, gdzie trzymam teraz dłoń. Bandownicę odkładamy, bierzemy młotek, doginamy teraz tą taśmę między te dwa uszka od spinki i zakuwamy te uszka na tą taśmę, którą przed chwilą zagięliśmy.
Nasz hak został zakuty. Możemy przystąpić do montażu kabla. Jesteśmy przy początku naszej trasy kablowej. Mamy kabel, mamy nasz hak. Mamy poniżej stelaż zapasu kabla. Pierwsza ważna rzecz, odmierzamy sobie około dwanaście metrów, zalecam, zapasu kabla, aby móc swobodnie spuścić ten kabel na dół do ziemi i móc nim operować, zaspawać mufie albo coś innego. Bierzemy sobie nasz uchwyt odciągowy, on składa się z trzech elementów. Pierwszy to jest element dociskowy, jak widzicie, on jest w formie takiego trapezu. Drugi jest, druga rzecz to harmonijka w postaci takiej listewki. Jak widzicie, tutaj z tyłu wystają takie jakby perforowane oczka, które się wbijają po prostu w nasz kabel, kiedy to coś go dociśnie. No i trzeci element, w którym się wszystko jakby razem do kupy zbiera i też jest w formie trapezu. Ten niższy element zawsze kierujemy w stronę haka. Nieważne, czy to jest początek przelotu, czy koniec, zawsze to kierujemy w stronę haka. Tak więc przejdźmy do zakucia. Zakładamy nasz, nasz element zbiorczy, nasz element, w którym się wszystko zmieści na kabel. Zakładamy na to harmonijkę, my ją potocznie tak nazywamy. I nasz element dociskowy również tym niższym, tą niższą stroną w stronę haka. Bierzemy teraz młotek, dobijamy, żeby wszystko ładnie się trzymało, żeby kabel nam nie uciekał. I co? I zakładamy na hak. Ten kabel sobie dajemy tutaj pod spód i zwijamy go na naszym stelażu. No ja go oczywiście mam tutaj mniej niż dwanaście metrów, bo, ja nie, bo moja ziemia jest dość blisko, nie potrzebuję więcej. Druga rzecz, zamontujemy sobie mufę, nie będziemy jej dzisiaj spawać, to jest rzecz poświęcona na inny odcinek. Wspominamy tutaj o znakowaniu mufy, jest dostępna w naszej ofercie, polecamy, jest trwała, odporna na warunki atmosferyczne, a nie tak jak naklejki, które przemakają i potem odpadają. Nasza mufa zamocowana, wszystko ładnie wygląda. Dobra, idziemy do kolejnego słupa. Dobra, jesteśmy na kolejnym y, słupie na naszej trasie kablowej, tam jest początek. Y, teraz prosimy osobę, o, po, osobę, która nam pomaga o naciągnięcie kabla, żeby ładnie się naprężył. I teraz przystępujemy do zakucia malika z drugiej strony trasy przelotowej. Znowu te same trzy elementy. E, tą niższą stronę kierujemy w stronę haka, tylko teraz jedna różnica. E, obracamy nasz uchwyt w stronę dołu. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Zakładamy naszą harmonijkę. E, jak będziecie wieszać kabel, to pewnie wielokrotnie Wam spadnie taka harmonijka. Mi się to zdarzyło nieraz podczas moich poprzednich prac.
Zakładamy wszystko razem i teraz nakierowujemy nasz, nasz, nasze oko uchwytu gdzieś mniej więcej troszkę za połowę haka, za połowę tego elementu haka. Tutaj naprężamy, naprężamy, dociskamy ile się da ręką nasz docisk jakby. Teraz bierzemy młotek i go dobijamy. Jak widzicie, w momencie kiedy tu dobiłem, to się praktycznie cały ten docisk z tej strony schował. To nasze uszko nam wskoczyło na nasz kabel. Teraz możemy powiedzieć osobie, która nam pomaga, o zluzowanie kabla. Poprosić o zluzowanie kabla. Jak widzicie, nasze oczko się złapało za hak. Nasz kabel wisi, nie opada. I teraz możemy przystąpić do zamontowania kolejnego malika. Jak widzicie, ten przelot mamy w pełni zakuty. Nasz kabel nie spadnie, możemy naciskać. Jak widzimy, kabel się trochę wygina, bo hak jest nie do końca dogięty, dociągnięty. Na przykład na kwadratowych słupach jest bardzo ciężko zakuć taki hak. Jest to problematyczny temat. No, więc przechodzimy do zakucia malika na kolejny przelot. Ten niższy element w stronę haka kierujemy. Oczywiście ten otwór do dołu. Dociskamy, zakładamy harmonijkę, do tego zakładamy nasz element dociskowy. I teraz kolejna ważna kwestia. Nie robimy tego tuż przy samym haku, tak jak to robiliśmy z tej strony, tylko zostawiamy sobie tutaj trzy cztery centymetry odstępu. Bierzemy młotek, dobijamy nasz uchwyt. Uchwyt jest już zamocowany na kablu. I teraz, jak widzimy, teraz rzecz, o której chciałem wspomnieć, czyli jakbyśmy zrobili ten uchwyt na odwrót, to byśmy sobie jakby przygnietli kabel. Ja wam zademonstruję, bo kabel jest w miarę luźny. Jakbyśmy naciągali kabel w haku, założyli na niego uchwyt, założyli z drugiej strony uchwyt w taki sam, to już nie jesteśmy w stanie jakby przełożyć kabla w ten sposób. Oczywiście tak nie róbcie. Dlatego robiliśmy w ten sposób uchwyt. I teraz jak mamy ten kabel, możemy spokojnie wyjąć z haka i założyć na, i założyć drugi uchwyt. Jak widzicie, tu się zrobił teraz taki łuk. Jest to ważne, gdyż jakby ten kabel był gdzieś tutaj w haku, gdyż byłoby to króciutko, kabel byłby na haku, on by od pracowania na wietrze czy z innych powodów mógłby się zacząć przecierać i w pewnym momencie moglibyśmy zacząć dostawać telefony od klientów, że nie mają internetu albo coś takiego i potem moglibyśmy szukać. Dość długo by mogło zająć znalezienie takiej usterki. Z refraktometrem oczywiście jest wszystko możliwe, ale, ale po co sobie robić problemy? I druga rzecz, nie zostawiajmy tutaj za dużo tego zapasu, gdyż może potem dojść do takiej sytuacji, że od na przykład kabel sobie wisi kilka lat, nagrzewa się na słońcu, w, w zimę guma twardnieje, mogłoby dojść do przełamania tutaj kabla, mogłoby się złożyć w literę V. Miałem osobiście kiedyś taki przypadek, szukaliśmy tej awarii dość trochę. Kabel był po prostu tak, tak zgięty pod kątem dziewięćdziesiąt stopni i wystarczyło go lekko naprościć.
I już zaczęło działać dalej, ale no po, po co sobie robić kolejne problemy? Jesteśmy z powrotem na początku trasy kablowej. Tym razem będziemy mocować ten uchwyt, który służy do montażu kabla klienckiego. Z tej strony uchwytu doprowadzamy kabel od strony przelotu, a z tej strony kabel od mufy, od zapasu czy od, od przerwy między uchwytami. Tak więc przystąpmy do montażu. Kabel mocujemy zawsze od strony, jakby od strony przelotu do, od strony przelotu do naszego zapasu. Robimy dodatkową pętelkę. Kiedy to zrobimy, ciągniemy z tej strony kabel, on się samo, samoczynnie dociągnie. A jeżeli zajdzie konieczność poprawienia naszego uchwytu, bo zrobiliśmy albo za mały zapas, albo coś takiego, to pociągamy po prostu z tej strony, kabel się zwalnia i możemy go wyciągać, ale my tego nie robimy teraz. Dociągamy go z powrotem i tak samo do zapasu, co do zapasu. Zostawiamy mniej więcej taką samą odległość jak kabla magistralnego, plus minus dwanaście metrów, żeby nam starczyło spokojnie do ziemi, żebyśmy sobie go mogli pospawać, przyspawać pigtaila czy inne różne rzeczy, co kto potrzebuje. Tak więc co, po prostu zawieszamy nasz uchwyt odciągowy na haku i idziemy i możemy pozwijać nasz zapas. Ja proponuję zrobić takie małe kółeczka i ułożyć gdzieś tu kabel, żeby się nie, za, nie zaplątywał, nie przeginał za mocno. E, tutaj oczywiście to powinniśmy spiąć trytytkami, żeby się tak nie rozwalało. E, tu można go powiesić i nie, widziałem różne sposoby montażu, ja rekomenduję taki. E, jeszcze tutaj ważna rzecz, żeby ten kabel tutaj, on, on tu był w miarę luźny, żeby się nigdzie nie poprzecierał. E, tak samo przy mufie, żeby on się tu nigdzie nie poprzecinał, musimy na to zwrócić uwagę, czy nie ma gdzieś ostrej krawędzi i w ten sposób nie powinno mu się nic stać. Dobra, jesteśmy na kolejnym słupie naszej trasy kablowej. E, tym razem e, użyję troszkę innego, trochę innego uchwytu, e, który ma tutaj po prostu możliwość otwarcia uszka. E, wprowadźmy sobie nasz uchwyt e, do naszego haka. To przekładamy i tutaj teraz zamykamy blokadę, żeby nasz uchwyt się nie odpiął. E, I, i teraz tutaj taka fajna dodatkowa funkcjonalność w tym uchwytu, gdy na przykład po dwóch latach zechcemy albo przewiesić kabel, albo go wymienić, może być tak, że uchwyt nam się zapiecze z kablem od warunków atmosferycznych i tutaj możemy włożyć sobie imbus i tak jakby zwiększyć naszą siłę za pomocą dźwigni i pomoże nam to otworzyć ten uchwyt bezproblemowo. Nam dzisiaj jest ten uchwyt niepotrzebny, uchwyt jest nowiutki. Montujemy nowy kabel i podobnie tak jak w tamtym uchwycie, z tej strony doprowadzamy kabel od strony przelotu, a tutaj zostawiamy zapas między uchwytami.
Okay. Pierwsza pętelka zrobiona, dowijamy drugą. Tutaj teraz jeszcze dociągamy maksymalnie od strony przelotu nasz kabel, ile się da. Pomagamy mu się zamknąć naszej, naszej blokadzie. Jak widzimy, kabel wisi tuż pod naszym kablem magistralnym, dzięki czemu nie wpadają one na siebie. Dobra, mocujemy kolejny uchwyt na, na naszym słupie. Możemy to zrobić na dwa sposoby, bo możemy potrzebować, e, możemy potrzebować poprowadzić nasz kabel w tą stronę na przykład, albo tak jak idzie nasz kabel magistralny w tamtą stronę. E, I można to, i moc, uchwyt montażu będzie taki sam, bo po prostu poprowadzimy go w tą stronę albo w tą stronę, to, to już zależy od nas. E, więc to przystąpmy do montażu, już po prostu to jest formalność. E, z tej strony doprowadzamy kabel od strony przelotu, z tej strony od, e, od drugiego uchwytu. Kabel wprowadzony, dociągamy go, ciągnąc za kabel i zawieszamy na naszym haku. O, i tutaj zostawiamy taki zapas, żeby nasz kabel się po prostu o nic nie przecierał, żeby tutaj nigdzie o haczyk nie naciskał. Jakby był za krótko, to mogłoby tak być i w pewnym momencie by się kabel przetarł i klient by nie miał sygnału w domu.
Na początku powiedziałem, że pokażemy kilka różnych rodzajów uchwytów odciągowych. Teraz pokażę Wam ten, konkretnie do magistralnego kabla okrągłego. Tutaj mamy próbkę kabla, metrową około, na, na nią się posłużę. Pierwsze co robimy, to wysuwamy tutaj element dociskowy, który trzyma nasz kabel zarazem. On łączy w sobie dwa elementy z poprzedniego uchwytu, tą harmonijkę i element dociskowy. Jak już mamy to wysunięte, tak że nam się tutaj kabel swobodnie zmieści, wkładamy po prostu kabel i dociskamy go. Zalecam poprawić jeszcze ten docisk tutaj młotkiem, nie samą siłą ręki. Następnie ten, to oczko jest zamknięte, więc musimy je otworzyć. Tutaj mamy tak jakby tutaj mamy ten element metalowy, który jest spłaszczony z jednej strony, co umożliwia nam wyjęcie go z tego uchwytu tutaj. Po prostu dajemy go w pionie i uchwyt wychodzi. Już, jak już mamy to wyjęte, przekładamy to przez nasz hak. Możemy to zrobić obojętnie, jak nam wygodniej. I z powrotem, zważając na, na to spłaszczenie z jednej strony, wkładamy go z powrotem do haka i składamy go z powrotem do uchwytu i, i nasz kabel jest zawieszony. Tak samo robimy z drugiej strony i pamiętajmy o zostawieniu łuku dookoła haka, żeby nasz kabel nie ocierał o,
Teraz taki uchwyt, potocznie nazywany dropem. On służy do kabla klienckiego. Montujemy go niemalże identycznie jak poprzednie uchwyty do kabla klienckiego. Z tej strony doprowadzamy kabel od przelotu, z tej strony doprowadzamy kabel do drugiego uchwytu bądź do domu klienta. Najczęściej się je stosuje przy domach klienta, więc wprowadzamy nasz kabel. Możemy tu zrobić kilka pętelek. Dodatkową fajną funkcjonalnością tego uchwytu jest to, że możemy tutaj zmieścić parę metrów kabla. Następnie wyprowadzamy tutaj nasz kabel. Wygląda to mniej więcej tak. Tutaj mamy element zamykania oka. Możemy go dać do naszego uchwytu, do, do naszego wspornika. Zamykamy i gotowe. Nasz kabelek wisi. Uchwyt przelotowy, taki jak ten, możemy stosować w miejscach, w których nie zależy nam na utrzymaniu kabla na zadanej wysokości i odpowiednim naprężeniu w następującej konfiguracji. Na początku kabla musi być taki uchwyt, potem przez dwa słupy możemy stosować taki uchwyt przelotowy bądź taki do mniejszego kabla, a następnie na końcu tego dłuższego, przedłużonego przelotu musimy zastosować ponownie taki uchwyt bądź do kabla płaskiego. Więc przystępujemy do montażu tego uchwytu. On tutaj ma takie wytłoczenie jakby w kształcie litery U. Tym wkładamy go na, pod kabel. Następnie bierzemy tą tasiemkę i karabinek, przekładamy tutaj przez to oczko, dociągamy i mamy zawieszony nasz kabel. Oczywiście tą stronę wkładamy do naszego haka i zawieszamy i kabel będzie wisiał. Mam nadzieję, że tym filmem wyczerpaliśmy temat montażu kabla. W razie wątpliwości zachęcamy do kontaktu z naszym działem wsparcia technicznego. Zainteresowanych zakupem zapraszamy na naszą stronę internetową c d r kropka p l lub do kontaktu telefonicznego z naszym działem sprzedaży. Wszystkie dane kontaktowe i potrzebne linki między innymi do tych produktów znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco. A tym, którym film się spodobał, do zostawienia łapeczki w górę. Do usłyszenia!
When you're low, you can let me know. You know I will show. Now we're sipping the Bordeaux. With you through it all, winter through the fall.